Ok, witam serdecznie Was jeszcze raz odnośnie tablic magnetycznych z zadaniem. No i macie tutaj na tablicy przedstawione całe obliczenia. Przeczytam Wam jeszcze raz treść, którą, którą macie u siebie w notatkach. Cel zajęć, no, kształtowanie umiejętności paletyzowania jednostek ładunkowych zgodnie z treścią zadania. <clears throat> A więc tak, przedsiębiorstwo produkcyjne Trans produkuje tablice korkowe i tablice magnetyczne, które są pakowane w kartony. Specyfikacja dotycząca wybranego asortymentu jest umieszczona w tabeli. Odbiorca zamówił tysiąc dwadzieścia cztery tablic korkowych i czterdzieści pięć kartonów zbiorczych tablic magnetycznych. Należy przygotować jednolite paletowe jednostki ładunkowe na palecie E U R tysiąc dwieście razy osiemset razy sto czterdzieści cztery z możliwością piętrzenia do czterech warstw. Towar może piętrzyć do osiągnięcia jednego metra wysokości ładunku z paletą lub do osiągnięcia masy dziewięćset kilogramów ładunku z paletą. Masa palety dwadzieścia pięć kilogramów. <clears throat> Przepraszam. Co do parametrów tutaj tablicy magnetycznej, korkowej nie będę już tam za wiele mówił. Wymiary samej tablicy trzysta razy dwieście czterdzieści razy dwieście, masa tablicy półtora kilograma, liczba sztuk w opakowaniu zbiorczym trzy. Wymiary opakowania zbiorczego trzysta pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt razy dwieście czterdzieści milimetrów. I tak docelowo to nas tak na, naprawdę interesuje ten wymiar na przy paletyzowaniu. Tara, czyli opakowanie, waży, opakowania zbiorczego waży dwa i pół kilograma. Uwagi dotyczące formowania P J E nie może wystawać poza obrys palety. Bardzo ważne. I jeszcze raz zwrócę na uwagę na, na wysokość do jednego metra <clears throat> tylko. I tak, przejdźmy teraz do obliczeń. Najpierw tutaj treść nam mówi, że mamy zająć się szkicem <clears throat> rzutu z góry i rzutu z boku. No i żeby zrobić to i móc go narysować, trzeba obliczyć warianty, który będzie dla nas korzystniejszy pod względem ekonomicznym, w którym więcej nam wejdzie opakowań zbiorczych na paletę. No i dzielimy tysiąc dwieście podzielić przez wymiary opakowania zbiorczego. <coughs> Przepraszam, dwieście sześćdziesiąt i trzysta pięćdziesiąt, cztery na razy dwa wychodzi nam osiem. No i drugi wariant, ten nas interesuje, widzimy, że wyjdzie dziewięć. tysiąc dwieście podzielić na trzysta pięćdziesiąt trzy, osiemset podzielić na dwieście sześćdziesiąt trzy.
Wychodzi dziewięć, większe niż osiem, także ten wybieramy. No i rysujemy. tysiąc dwieście mamy trzy, osiemset mamy trzy, trzy razy trzy, dziewięć. No i tutaj rzut z boku z zaznaczonymi wymiarami. Pamiętajcie, żeby zawsze zaznaczać jeszcze wymiar opakowania zbiorczego na rysunku. Od razu może troszkę do, do przodu wyjdziemy, ale przyda się. Wysokość. Jaka jest wysokość? Maksymalnie tysiąc, <clears throat> paleta sto czterdzieści cztery milimetry, zostaje nam osiemset pięćdziesiąt sześć milimetrów na ładunek. osiemset pięćdziesiąt sześć, wysokość opakowania zbiorczego dwieście czterdzieści. Mamy trzy warstwy maksymalnie na palecie. W treści było powiedziane, że maksymalnie możemy cztery. Wysokość nam o, nas ogranicza, wskazana w zadaniu. <clears throat> A więc tak. <clears throat> Przechodzimy teraz do obliczeń. Wydaje mi się, że powinniście widzieć wyraźnie, nawet gdyby nie, ja i tak teraz wszystko poprzeczytam, powiem co, gdzie, jakie wartości. Masa netto tablicy magnetycznej w opakowaniu zbiorczym. Mamy w treści powiedziane, że półtora kilograma i w jednym opakowaniu zbiorczym są trzy sztuki tablic, więc cztery i pół kilograma. Dalej liczymy masa brutto jednego opakowania zbiorczego. <clears throat> Wyliczyliśmy, że cztery i pół, tara opakowania zbiorczego dwa i pół, łącznie mamy siedem. Masa jednej warstwy ładunku. Mamy w jednej warstwie dziewięć kartoników, jeden kartonik waży siedem, siedem razy dziewięć, sześćdziesiąt trzy kilogramy. Masa liczby paczek na P J E. <clears throat> Obliczyliśmy, że w jednej, w jednej jest dziewięć, mamy trzy warstwy, trzy razy dziewięć, mamy dwadzieścia siedem sztuk, na całej palecie będzie kartonów zbiorczych. Liczba zamówionych tablic. E, tutaj musimy sobie obliczyć to. Mamy powiedziane w treści, że mamy opakowań zbiorczych czterdzieści pięć. Tyle sobie od nas klient zamówił. W każdej jest trzy, więc trzy razy czterdzieści pięć, sto trzydzieści pięć. Liczba zamówionych paczek w treści było powiedziane, trzeba przepisać tylko czterdzieści pięć sztuk. Masa ładunku na P J E. dwadzieścia siedem opakowań zbiorczych, wyszło nam to tutaj, razy siedem kilogramów każde, łącznie daje to nam po przemnożeniu sto osiemdziesiąt dziewięć kilogramów. Masa brutto P J E w kilogramach mamy podać. Masa ładunku sto osiemdziesiąt dziewięć plus paleta dwadzieścia pięć kilogramów w treści było powiedziane. Łącznie dwieście czternaście. Wysokość ładunku bez palety. Skoro mamy trzy warstwy, każdy ma dwieście czterdzieści, <clears throat> no to wychodzi nam siedemset dwadzieścia milimetrów, co daje nam zero przecinek siedemdziesiąt dwa metra. Wysokość P J E, do tego co nam tutaj wyszło, musimy dodać sto czterdzieści cztery milimetry i wychodzi nam po dodaniu zero przecinek osiemset sześćdziesiąt cztery metra.
Objętość ładunku na palecie w metrach sześciennych. Tutaj najlepiej to obliczać, żeby nie zrobić błędu, wyliczając objętość jednego kartonika zbiorczego i mnożyć go przez ilość kartoników, która znajduje się na palecie. A więc tak, wymiar zero przecinek trzydzieści pięć metra razy zero przecinek dwadzieścia sześć razy zero przecinek dwadzieścia cztery <clears throat> równa się po przemnożeniu zero przecinek zero dwa jeden osiem cztery metra sześciennego. To, co nam tutaj wyszło, musimy pomnożyć razy dwadzieścia siedem, bo tyle mamy kartoników zbiorczych na jednej palecie. I wychodzi na wynik zero przecinek pięć osiem dziewięć sześć, zero przecinek pięć osiem dziewięć sześć osiem metra sześciennego. Teraz mamy obliczyć objętość całej P J E, jednej P J E. Mamy obliczoną objętość ładunku. Wystarczy teraz dodać do tego objętość palety, pustej palety i wyjdzie nam objętość P J E. A więc jeden przecinek dwa razy zero przecinek osiem razy sto czterdzieści cztery równa się zero przecinek jeden trzy osiem dwa cztery metra sześciennego plus to, co mamy tutaj wyżej, czyli objętość ładunku zero przecinek pięć osiem dziewięć sześć osiem metra sześciennego. Po dodaniu mamy zero przecinek siedem dwa siedem dziewięć dwa metra sześciennego. Liczba utworzonych P J E. Skoro mamy do zmontowania na paletach czterdzieści pięć opakowań zbiorczych, a na jednej palecie zmieści się dwadzieścia siedem opakowań zbiorczych, czterdzieści pięć podzielić na dwadzieścia siedem wychodzi nam dwie P J E. Tutaj zawsze trzeba zaokrąglić w górę. Objętość całego ładunku na paletach i znów korzystamy. Tutaj mamy na obu paletach, widzimy paletach, więc objętość jednego kartonika pomnożona razy ilość kartoników, którą sobie tutaj kupujący zażyczył. <clears throat> Więc zero przecinek trzydzieści pięć razy zero przecinek dwadzieścia sześć razy zero przecinek dwadzieścia cztery równa się zero przecinek zero dwa jeden osiem cztery pomnożona to, pomno-, pomnożone to razy czterdzieści pięć opakowań zbiorczych, bo tyle mamy na tych dwóch paletach, wynik zero przecinek dziewięć osiem dwa osiem metra sześciennego. <clears throat> Objętość wszystkich P J E. E, mamy tutaj objętość ładunków e, na obu paletach, e, więc trzeba do tego dodać, żeby obliczyć objętość wszystkich P J E, objętość dwóch pustych palet. A więc już wcześniej mieliśmy obliczone, że jeden przecinek dwa razy zero przecinek osiem razy zero przecinek sto czterdzieści cztery to jest zero przecinek jeden trzy osiem dwa cztery metra sześciennego razy dwie palety. E, mamy tutaj wynik zero przecinek dwa siedem sześć cztery osiem metra sześciennego plus to, co nam wyszło wyżej, czyli objętość ładunku tych czterdziestu pięciu kartoników zbiorczych, daje nam wynik jeden przecinek dwa pięć dziewięć dwa osiem metra sześciennego. I odpowiedź Pod całe zadanie objętość wszystkich P J E równa się jeden przecinek dwa pięć dziewięć dwa osiem metra sześciennego. Całość zadania nie wydaje się trudne. Mam nadzieję, że tym filmikiem pomogłem Wam zrozumieć ten typ zadań i, i rozwiązałem trudność, która Wam się pojawiła w zadaniu. Jeśli będą jakieś pytania, no to oczywiście podczas zajęć na, na Moodlach, na czacie jak najbardziej jestem dla Was dyspozycyjny. Postaram się odpowiedzieć Wam na wszystkie nurtujące Was pytania, ale w głębi serca no, liczę na to, że już po tym filmiku nie będzie takiej potrzeby. Dziękuję i do zobaczenia podczas zajęć.